Wam królik.
Siema, siema.
Markosławie?
Witam, Roman, witam.
To co, jutro pijemy wentyla, Roman?
<laughs> Ale to jest kurwa głęboko. Ko królik, kostki ci zakryło nawet.
Ja już trochę najebany jestem.
Co, co mówisz?
Kurwa, zimne.
Ja już trochę najebany jestem, także wybaczcie.
No dobrze, dobrze. A jutro pijemy u wentyla?
Co, dzisiaj?
Jest wentyl?
Nie ma go.
To jutro u niego pijemy.
Mam to gdzieś.
Kuma, on kurwa idzie po wodzie, jak Jezus.
Jutro będziesz chciał.
Nie lubię pić wentyla.
Kurwa, każdy włosy. A zobacz, jaki zajebisty widok mamy, Roman.
<laughs>
Szczerze wam powiem, chodźcie do, do Kaszuba.
Nie mamy pieniędzy.
My spłukani jesteśmy.
Nie mogę.
Roman wie, że grubo było dzisiaj.
Ja w Wejherowie byłem najpierw. Zachlałem na tym koncercie śmiesznym ich.
Jaki kurwa, kurwa W K U tylko wejherowiec i ZUS, nie?
A, zaraz mi odpadną giry.
I skarbówka.
No i właśnie, W K U.
Mnie ściga.
Zimno? Królik, opowiedz o tym, jak było.
Kurwa, no. Przestań nagrywać, później to wrzucić na jakiegoś YouTube'a i będzie.